Pierwszy turniej z cyklu Grand Prix Sieradza w halowej piłce nożnej już za nami. Organizatorem zawodów był Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji w Sieradzu. W hali Szkoły Podstawowej nr 10 rywalizowało ze sobą 17 drużyn w czterech grupach.
No jesteśmy bardzo zadowoleni, ponieważ mamy bardzo dobrą frekwencję, aż 17 drużyn dzisiaj będzie grać. To jest bardzo dobry wynik. To jeszcze nie jest rekord z poprzedniego sezonu, kiedy w jednym turnieju grało 18 zespołów, ale myślę, że 17 jak na pierwszy turniej to jest bardzo dobry wynik. Gramy troszkę inaczej ze względu na gabaryty hali, więc nie pięciu plus bramkarz, a czterech graczy w polu plus bramkarz. Formuła się nie zmienia, poza tym najpierw grupy eliminacyjne, później z tej grupy wyłaniane są zespoły, które grają w ćwierćfinale, jest ich 8 i później półfinały, mecz o trzecie miejsce i finał. To jest formuła charakterystyczna dla całego cyklu, że najpierw mamy cztery turnieje eliminacyjne, drużyny zbierają punkty za miejsca w poszczególnych turniejach, no i oczywiście jest stworzona klasyfikacja generalna i 8 najlepszych drużyn po czterech turniejach rzeczywiście będzie grać w turnieju finałowym już o tytuł mistrza Sieradza w halowej piłce nożnej.
Najlepszą okazała się drużyna GoTrans Złoczew, która w poprzedniej edycji triumfowała jako mistrz. Zwycięzcy rozegrali zacięte pojedynki w półfinale z Natalem Sport, wygrywając mecz 3-2 oraz w finale z 15. Sieradzką Brygadą Wsparcia Dowodzenia, pokonując ją 2-1. Warto dodać, że wojskowi powrócili do gry po kilku sezonach nieobecności w cyklu Grand Prix. Trzecie miejsce wywalczyli piłkarze Grajki Team.
Bardzo fajna organizacja. Ogólnie dużo drużyn się zgłosiło. Na ten poziom jest ogólnie bardzo wysoki, z tego co teraz widzimy. I bardzo fajnie zagrać w takim turnieju, zobaczyć swoje możliwości. Przez większość okresu zimowego trenujemy na hali u siebie w Błaszkach. No i teraz postanowiliśmy zobaczyć, jakie mamy możliwości ogólnie, bo startowaliśmy w turnieju amatorskim w Błaszkach. Ogólnie to trenujemy tak od 5-6 lat cały czas taką samą ekipą. Tylko dzisiaj akurat jesteśmy w składzie sześcioosobowym.
Jeżeli chodzi o parkiet, jest lepszy, nie ocieramy się tak jak to było w przypadku hali sportowej w wojsku. Nie jest zła nawierzchnia, fajnie się na niej biega. Na pewno jest lepiej, bo się tak człowiek nie ślizga jak na sali wojskowej. My jesteśmy chłopakami z osiedla, zbieramy się, żeby sobie pograć. Czy wygramy, czy przegramy, nie zależy nam na tym, aczkolwiek jakbyśmy wygrali, to też by było fajnie, tak? Ale no zobaczymy. Na razie fajnie nam poszło, pierwszy mecz fajnie, 4-0, także myślę, oby tak dalej.
W klasyfikacji strzelców po pierwszym turnieju prowadzi Adrian Sroczyński z GoTransu, który strzelił 9 bramek. Na drugim miejscu są ex aequo Arkadiusz Banasiak z Grajki Team i Piotr Sobczak z Natal Sport, którzy mają po 6 goli. Trzecim najlepszym strzelcem jest Robert Chyży z GoTrans, który zdobył 5 trafień.
Puchary i nagrody po raz pierwszy wręczał nowy dyrektor MOSiR-u Piotr Iszczek. Celem zawodów jest popularyzacja halowej piłki nożnej jako formy rekreacji oraz organizacja wolnego czasu dla mieszkańców Sieradza. Kolejny turniej Grand Prix Sieradza odbędzie się 15 grudnia. Już teraz serdecznie zapraszamy.